A nie będziesz szurał?
Ślicznie. A nie lubię. Czego nie lubisz?
Którym coś nie wychodzi.
Mhm. A moje ulubione zajęcia to... Jakie są twoje ulubione zajęcia?
Mhm. No jakie są zajęcia?
No tak odpowiadał, że jest ich kilka, nie?
Marta.
Ja jednak nie
Teraz Martusia.
Lubisz
Przypomniało się coś?
Później Agatka, tak?
na linii chodzić? Marta.
Co, Martusia, najbardziej lubisz? Jakie zajęcia? Lubisz praca w szkole?
Nie, to jest <laughs> obowiązek.
Mm. Ale przyjemny.
Momentami.
Aniu, u siebie najbardziej lubię? Się dowiemy dużo rzeczy.
Wiem,
Franek.
Ja po tobie.
systematyczność chyba.
A nie lubisz czego u siebie najbardziej?
Tak samo niszczę tapetę.
A, jaka to jest naprawdę.
O, to jaka szczera dziewczynka, tak.
Kiedyś niszczyłam.
Kiedy? Oliwko, kiedy jest mi smutno, to co robisz?
Płaczę.
Mhm. Mój ulubiony kolor to?
Różowy i czerwony.
Dwa kolory. A kiedy jestem zła, to?
Też sama krzyczę.
Ale jak pięknie ci gładko to tak poszło, Oliwka.
No.
Normalnie wywiad, pytanie, odpowiedź. Bardzo ładnie, dziękuję. Mama Oliwka.
Jak ludzie są na mnie krzyczą.
No czasem się zdarza, wiem. Moje ulubione zajęcia to?
Co najbardziej lubisz robić? Ja nie wiem co.
Myśli, myśli, szuka w głowie, Franiu.
No co najbardziej lubisz robić?
Drapać.
Drapać się? No to co?
Bawić się w superbohater.
A nie, no pięknie.